Cześć Wam, witam wszystkich na dzisiejszym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę odmienny od innych moich filmików. Nie będzie poświęcony spawarkom, tokarkom ani innym elektronarzędziom. Za to postanowiłem nagrać filmik taki krótki o lampkach warsztatowych, które potrzebne są czasami, gdy nam nasze oświetlenie słabo dociera do zakamarków i mamy problem z zobaczeniem na przykład tam, gdzie skręcamy, czy gdzie spawamy swoje konstrukcje. Dzisiaj skupimy się na trzech modelach ogólnie lampek takich warsztatowych, które tu ostatnio kupiłem do warsztatu, bo też właśnie brakło tego światła dodatkowego, przenośnego. I są to w przedziale cenowych od 40 zł do 130 zł. Trzy modele i tu sobie zobaczycie, co producent dodaje, jak świecą, jak właśnie, ile światła nam dostarczają. Oczywiście wszystkie te trzy modele posiadają możliwość ładowania, mają niektóre wbudowany akumulator na stałe, niektóre mają akumulator wymienny, 3,7 V. Także tutaj właśnie przedstawię Wam z bliska te trzy modele. No jeszcze wspomnę o latarkach przenośnych i o latarce takiej czołowej, która też bardzo przydaje się przy pracach monterskich w swoim warsztacie. Także bierzemy się za przedstawienie lampek. Dobra. Tak więc pierwsza lampka to jest lampka, która kosztuje około 140 zł. Ma wbudowany na stałe akumulator o pojemności o 3,7 V pojemności 2600 mAh. Posiada tutaj slot na ładowanie mikro USB. I tu sobie podłączymy ładowareczkę za chwilę.
No i teraz jak mamy ładowanie, świecą nam się, mrygają nam tutaj trzy kontrolki na zielono. Jeżeli nam się naładuje, te kontrolki będą nam się świeciły na stałe. Dobra, odłączymy. I tak, ta lampka posiada wbudowany magnes w podstawie, nawet dosyć mocny magnes. Posiada regulację panelu świecącego 45 stopni w prawo i w lewo. Nawet więcej jak 45 stopni, 65 stopni będzie. W lewo i w prawo. No i ma dwa tryby świecenia. Tutaj po naciśnięciu przycisku pierwszego świeci nam z przodu tutaj jako bateryjka. Po naciśnięciu drugiego przycisku zaświeca nam się panel świecący do podświetlania tutaj powierzchni roboczych. Nie posiada regulacji w podstawie, posiada tylko regulację tutaj tego panelu świecącego. Ja tutaj może postawię kawałek blachy. Dobra, widać będzie? Widać. Także magnes jest bardzo silny, naprawdę. Możemy sobie doświetlać pod różnymi kątami pole tutaj do tam, gdzie chcemy doświetlić. Ta lampka kosztuje, jak mówiłem, około 140 zł. Wbudowany ma na stałe akumulator o pojemności 3,7 V, 2600 mAh, więc pojemny nie jest. No ale tak producent przewidział. Druga lampka to jest lampka w budżecie 43 zł. Posiada hak u góry obrotowy, także sobie możemy przywiesić ją pod różnym wychyleniem kątu obrotu. Posiada podstawę obrotową, także sobie możemy obracać. W podstawie posiada jeszcze regulację kąt do przodu lub do tyłu. I jeszcze ma fajny taki klipsik do mocowania. Na przykład jakbyśmy chcieli ją zamocować na przykład gdzieś z boku.
Posiada głowicę regulowaną, przód, tył. Minusem jest troszeczkę słaby magnes. Magnes jest lekko słaby. O, od razu odlatuje. Słaby. Trzeba uważać na to. Posiada z tyłu też magnes, który jest z tyłu jest dosyć silny. Na pewno. O, no. Ten jest bardzo silny, ten za to jest słaby. I też tutaj posiada slot na micro USB, kontrolkę do ładowania. No i tutaj też producent dołączył tylko kabelek do ładowania. Więc jeżeli też podłączymy ładowarkę, wszystkie są na te same akumulatory, także może być ogólnie jedna ładowareczka. No i tutaj nam się teraz zapaliła po podłączeniu do ładowarki kontrolka czerwona. Jeżeli nam się naładuje, będzie nam świeciła na zielono. Posiada demontowalne dwa akumulatory, każdy 3,7 V o pojemności 2 razy 6800 mAh, więc pojemność jest dosyć duża, 100% większa jak przy tej, więc na długo powinien starczyć. Oczywiście akumulatorki są demontowalne, można wyjąć. Posiada dwa tryby świecenia. Pierwszy zakres tu na przełączniku w dół to jest 50% mocy i do góry 100% mocy. Przy 100% mocy ma 700 lumenów, przy 50 około 350 lumenów. Tu jest 50% mocy, 100% mocy. Także dosyć duży panel świecący. Minusem jest tutaj te słabe od spodu magnesy. Cena około 45 zł. Kolejną lampką z podstawą magnetyczną to jest taka lampka, też kosztuje około 40 zł, nawet poniżej 40 zł. Posiada tylko magnesy w podstawie, regulację do przodu, do tyłu.
Na tylnym ściance posiada demontowalny, wyjmowany akumulator, też 1 3,7 V o pojemności 6800 mAh. Posiada też hak do zawieszenia obrotowy. Co do samego magnesu. No, za silny nie jest, powiem szczerze, ale się trzyma, bo lampka jest, no, lampka jest dosyć krótka i dosyć lekka, sporo dłuższa i lżejsza od tej. Więc choć magnes, no, trzymać trzyma, ale mógłby być troszeczkę mocniejszy, bo grozi to odpadnięciem. Ta lampka posiada trzy tryby pracy i pierwszy tryb tutaj na bocznym panelu to jest 200 lumenów, drugi tryb jako latarka tu z przodu 120 lumenów i z tyłu jeszcze posiada światło trójkątne ostrzegawcze mrygające. Także możemy sobie postawić gdzieś czy na drodze, jakbyśmy nas zaszła potrzeba, że musimy dać ostrzeżenie innym kierującym. Też posiada tutaj slot micro SD i kontrolkę, diodkę sygnalizacyjną stanu ładowania. Posiada jeszcze duże USB, może służyć jako w sumie jako taki awaryjny powerbank. Choć z jednym akumulatorem to rewelacji nie ma, ale no i tu jak podłączymy pod ładowanie, też nam w tym wypadku nam mryga kontrolka czerwona, sygnalizuje nam, że jest ładowanie. Po naładowaniu nam się zaświeci na zielono. Także wszystkie mają... A, tutaj producent dołączył ładowarkę sieciową z kabelkiem USB i jeszcze ładowarkę samochodową, także można do samochodu też sobie ładować taką latarkę. Oczywiście po przełożeniu kabelka do samochodówki. Dobra, co tu jeszcze można powiedzieć o tych latarkach? A, zobaczymy się sobie test, jak one świecą. Jeszcze przed tym testem tutaj powiem parę słów o lampkach, które ja też mam w warsztacie. To jest lampka aluminiowa z zoomem. Posiada w środku też duży akumulator. Ogólnie 3 akumulatory.
O, nie mogę. Wyszedł. Trzy akumulatory, każdy o pojemności 9900 mAh, 3,7 V, więc pojemność jest dosyć duża. Także na takie trzy baterie. Właściwie to są akumulatorki, nie baterie. Zbudowana jest z aluminium lotniczego. Tu też ma slot na ładowarkę. Tutaj akurat ma na wtyk okrągły. Też gdy podłączymy pod... Tu akurat nie ma świecącej kontrolki, ale nam pokazuje w ładowarce, że świeci. Po naładowaniu nam będzie świeciła na zielono. Też ma trzy tryby pracy. Światło mocne, 50% i stroboskop. Posiada też zoom regulowany, zasięg przy skupionej wiązce około 500 metrów. I tutaj też podobna jest też czołówka, bardzo wygodna. Latarka, lampka właściwie, też z zoomem, regulacja pochylenia. Ona jest tutaj też na dwa akumulatory w nagłowiu, każdy o pojemności 5800 mAh, 3,7 V, więc przeszło 11 tysięcy pojemności do dwóch akumulatorów. Tu posiada kontrolkę na czerwono do rowerzysty. Jeżeli ją włączymy, to to nam świeci na nagłowiu. A z przodu też posiada trzy tryby pracy: 100%, 50% i stroboskop. Też posiada zoom regulowany. Bardzo fajna też latarka. Wytrzymuje dosyć długo. Zakładana na głowę, bardzo wygodna. A więc tak, zajmiemy się tutaj testem tych latarek. Więc pierwsza to jest ta za 1400 niecałe złoty.
A więc z przodu ma jako latarka i z tyłu z boku ma panel świecący. 50% i 100%. Dobra, wyłączymy teraz światło, zobaczycie jak ona świeci. A więc najpierw latarka z przodu. Nawet dosyć. Podniesiemy troszeczkę. Nawet dosyć widać dobrze. Później mamy kolejny tryb, to jest boczny panel. 50% i 100%. No fajnie oświetla nawet. Latarka 50%, panel boczny i 100%. No na pewno przy montażu fajnie widać jest. Światło dosyć ostre, dosyć mocne. A więc kolejna latarka to jest ta dwuzakresowa za około 43 zł. Ma dwie funkcje. Pierwszy przełącznik, na przełączniku tutaj mamy 50%, a w górnym położeniu mamy 100%. No i też sobie wyłączymy światło, zobaczycie jak to działa. 50%. No powiem Wam, że troszkę słabiej jak wcześniej, jak tamta. A dla porównania zaraz wyłączymy tą, a zaświecimy tą drugą. 100%, 50%, 100%. No, na pewno ta mocniej świeci. Dobra, i jeszcze sobie sprawdzimy tą trzecią za około 35-40 zł. Kosztuje ona, mała, leciutka lampka. No i włączamy. Pierwszy stopień. A, ona nie ma. Ona ma aby latarkę i panel boczny. Dobra, sprawdzimy sobie to.
A więc latarka. No, to nie jest, nie, to jest panel boczny. Latarka, no trochę słabo jest, ale świeci. I teraz panel boczny. No, sporo słabsza jest. Sporo słabsza. Nawet jest słabsza od tej w podobnych pieniądzach to jest. 50% i 100%. No jest różnica. Tak więc tak to się przedstawia. Te trzy lampeczki. Tak jak mówię, ta jest dosyć wysoka, ale fajnie mocno świeci. Posiada z przodu lampkę i boczny panel do podświetlania. Tam, gdzie chcemy sobie doświetlić dobrze. Posiada dosyć mocny magnes, który dobrze trzyma. No i posiada regulację panelu świecącego do przodu 60 stopni i do tyłu. Przydałaby się jeszcze regulacja na boki, no ale tutaj producent nie przewidział przy tym modelu. No i akumulator. Akumulator o pojemności 2600 Ah. Myślę, że na długo nie starczy, ale co do światła naprawdę świeci dobrze. Ta lampka posiada dwa akumulatory tutaj wbudowane, można ich wyjąć, tak jak mówiłem. Posiada bardzo proste przełączanie, 50% i 100%. Minusem jest słaby akumulator w podstawie, ale bardzo mocny tutaj jest akumulator przy tylnej ściance. Naprawdę, o, cały wirnik podnoszę. Dosyć, dosyć mocny. No ta lampeczka to jest mała, taka bardziej kieszonkowa, na takie sporadyczne doświetlanie lub nawet gdzieś w teren. Dobra, bo ma tutaj światło ostrzegawcze w razie jakiejś awarii. Panel boczny i jako latarka. Myślę, że do samochodu ta jest fajna. Do warsztatu moim faworytem jest raczej ta lampka, bo cena nie jest wysoka, do 50 zł, a naprawdę jest duża pojemność akumulatora, bo są dwa akumulatory.
Tak jak Wam tu wcześniej pokazywałem. Więc jest przeszło 10 tysięcy pojemności. Silny magnes z tyłu. Ten z podstawy troszeczkę przysłaby, ale naprawdę jakość świecenia jest bardzo dobra. I proste przełączanie, nie trzeba nic spykać. Raz, drugi czy trzeci. Także ta latarka jest znowu smukłą, ma tutaj głowiczkę, możemy sobie doświetlić gdzieś w zakamarkach. Światło jest bardzo mocne, mocny magnes, tylko no, pojemność akumulatora jest słaba. Także wybór należy do Was. Moim faworytem jest raczej ta lampka, ze względu na cenę, tak jak i pojemność akumulatora, ale na pewno będę wszystkich używał. Tą sobie rzucę do samochodu, ta będzie tutaj na warsztacie, jedna i druga. Tak więc na dziś to wszystko. Na dziś to wszystko. Dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Życzę wesołych świąt. Nie wiem, czy będzie jakiś filmik jeszcze przed świętami, czy nie. Ale życzę wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego dla Was. Cześć. Trzymajcie się. Pozdrawiam.